Cześć kochani, witam was serdecznie w <laughs> nie aż tak blisko. W kolejnym vlogu jest godzina dziewiąta trzydzieści pięć. Ja za dziesięć minut zaczynam jazdy. Znowu mam takiego lekkiego stresa, ale wiecie, tym razem mi chwyciło dziesięć minut przed, a nie trzy godziny przed, także jest, jest dobrze. Nie mam w ogóle na sobie makijażu, bo po jazdach od razu lecę właśnie na makijaż, na który jestem umówiona. Pokażę wam pewnie. Jestem ciekawa, co wyjdzie. Więc tylko rano nałożyłam pielęgnację, umyłam buzię, włosy mam w kucyku, no bo jeśli wczoraj był umyty, no to nie potrafię chodzić drugi dzień w rozpuszczonych. I po makijażu lecę do Asdy odebrać paletkę, bo zamówiłam właśnie Bibę od Nataszy Denony, także nie mogę się doczekać, po prostu jestem taka podekscytowana, że wow, no bo sto jedenaście funtów za paletkę nigdy nie zapłaciłam, chyba nigdy nie zapłaciłam tak dużo za kosmetyk. Eee, chyba nie. Ale pokażę wam ją oczywiście, pochwalę się, no bo <laughs> to już taka, wiecie, dziecinka, taka perełeczka, <laughs> wyczekiwane dziecko. No w takiej cenie mam nadzieję, że takie będzie. Ehm, więc, więc tak, pomyślałam, że pokażę wam jeszcze, co mam na e, sobie. Mam srebrne takie małe kółeczka, to jest taki dwupak z ASOSa, jak z Ewą robiłyśmy ten filmik z e, zakupami, kiedy sobie nawzajem wybierałyśmy rzeczy, to właśnie e, zostawiłam sobie te kółka, no i noszę srebrne, złoty zegarek, no bo jeszcze się srebrnego nie dorobiłam. I rano miałam niezłe cardio, bo prasowałam tą kurtkę, to jest taka e, jeansowa, jasna kurtka, taka e, nie że jakoś bardzo długa, ale taka poniżej biodra, tak do pupy bym powiedziała prawie, no do połowy. Zależy jaki to jest wysoki, ja mam metr siedemdziesiąt jeden. I to jest kurtka, którą ja kupiłam w Tesco, na tym dziale właśnie F N F, na ich ubraniach. I ja ją ostatnio właśnie wyprałam, no bo wiadomo, rok, po zeszłym roku to tutaj po podkładzie była brudna, więc rano ją prasowałam. Prasować taki dosyć sztywny jeans nie jest łatwo. I pod spodem mam bluzkę e, taką zwykłą, prostą, taki ala długi podkoszulek. Mam rajstopy w kropki z ASOSa, także zobaczymy, czy one przetrwają, bo to są te za osiem funtów, co tak płakałam, że o Jezu, tyle za rajstopy, osiem funtów, mam nadzieję, że będą dobre. I wansy, no i do tego będę miała ceratkę, więc tak. Nie, nie, nie mogę pokazywać teraz w tamtym lusterku, bo mamy, mam ramki z Szymonem ze zdjęciami, wszystko się odbija, więc tam po prostu się nagrywam, więc tak wyglądam. Całkiem fajnie te rajtuzy wyglądają. Całkiem fajnie te rajtuzy wyglądają, bo czekajcie, dosyć ciemno. O, bo te kropki są takie dosyć duże, więc mam nadzieję, że będzie, że będą bardziej trwałe. Dam wam taką małą wskazówkę, jeśli idziecie do kogoś pierwszy raz na makijaż i na przykład nie wiecie, jaki będzie efekt końcowy, a musicie jeszcze gdzieś, nie wiem, po mieście polatać czy cokolwiek, to ja tutaj miałam, e, <laughs> chyba na specjalną okazję czekała taka chusteczka z Tołpy, to jest płyn micelarny w chusteczce do oczyszczenia twarzy i oczu. Oczywiście to jest małe, ale w razie czego to wiecie, na pewno pomoże, bo nie chcę brać całej paczki, no i okulary oczywiście, także Mam nadzieję, że nie będzie potrzebne, ale w razie czego mam. No dobra, kochani, wróciłam do domu po makijażu i tak się w sumie nie przyglądałam sobie za bardzo, jak szłam po mieście, dopiero teraz w domu i nie podoba mi się to, to, to co widzę. Nie będę mówiła, gdzie byłam, bo po prostu chcę wam pokazać tylko, jak to wygląda. Przemyślenia zostawię dla siebie, więc na taką odległość, wiecie, dwa metry przede mną ktoś szedł, to nie wyglądałoby to może aż tak źle. Miałam założone okulary, więc może dlatego jest trochę odbite tutaj przy, przy nosie. Ale jak tak się sobie właśnie, wiecie, przyglądałam z bliska, to e, słabo to widzę, nie podoba mi się, szczerze mówiąc. Więc po pierwsze, myślę, że to jest widoczne, może trochę, czekajcie. Oceńmy to razem, tak? Więc ta linia, czy wy to widzicie? Myślę, że bez, bez problemu. Poprosiłam o makijaż e, dzienny w neutralnych tonach. Myślę, że te brwi są bardzo ciepłe, ale dobra. W neutralnych tonach. Powiedziałam, że nie chcę malowania dolnej powieki, bo zawsze płaczę, żadnego tuszu, nic tutaj, żeby nie było dawane. No i kontur, bronzer, cała reszta. I powiedziałam, że tutaj mam problematyczne miejsce i potrzebuję je przykryć. O, jak słońce zachodzi, to jest to lepiej widoczne. Po pierwsze, o! Widzicie tą kreskę? Podkład się mega, mega mocno świeci. Wygląda na skórze brzydko i na znoszony. E, cienie pod oczami wyglądają źle. Konturówka jest za... Konturówka jest za ciemna do ust. Zwróciłam uwagę, ale kolor samego podkładu nie jest aż tak źle zrobiony, ale czy wy widzicie tą kreskę? Myślę, że dosyć dobrze. Jak światło wpada do pokoju, to trochę tak rozmazuje, rozmazuje ten efekt, ale myślę, że jak tak zachodzi, to jest ok. Więc brwi, no myślę, że mogło być to jeszcze trochę z przodu bardziej zaznaczone, bo e, niekoniecznie to dobrze wygląda. Cienie, jeśli chodzi o blendowanie, czekajcie, popatrzcie. Więc była neutralna paletka, coś delikatnie błyszczącego. Prosiłam jeszcze o zagęszczenie linii rzęs brązową kredką, bo inaczej to było takie, o, bardzo gołe, więc nie jest źle, no całkiem okej. Była użyta baza, e, ale ta kreska tutaj, what? O, okej, rozświetlacz jest e, ciemny i drobinkowy, ale powiedziałam, że jest ok, bo ja lubię się mocno świecić, ale ogólnie są plamy. Patrzcie, jak skóra wygląda. Ten makijaż był zrobiony, to jest godzina czternasta, o jedenastej trzydzieści, czterdzieści pięć minut nam to zajęło. Nam, dziewczynie. Może nie jest to aż tak, żeby było ciemno, bo to nie... E... Patrzcie, jak skóra wygląda.
I to miał być podkład, który ma e, mocne krycie i błyszczące wykończenie. Bardzo, bardzo mi się to nie podoba. A, i tylko e, było e, przypudrować, a ja tak raczej. I tylko w sumie strefa T była przypudrowana. E, a tutaj wszystko było wciśnięte pędzlem. Więc jak właśnie wciskać sobie pędzlem, to tak to wygląda, dziewczyny. Hmm. Hmm. Nie wiem, co wy myślicie, czy ten makijaż się wam podobał, więc oczami nie ma tragedii. Mogło być lepiej, ale na taką dzienną wersję jest spoko. Ym, brwi są moim zdaniem za ciepłe, prosiłam o chłodne tony. Po prostu opaska. Dlatego zawsze mówię, że jeśli robimy bronzer, to należy odsłonić całą linię włosów. Ja poszłam z takimi spiętymi włosami. Więc tak to wygląda. No i jeszcze skóra bardzo się świecę. Bardzo nie podoba mi się to. Ja lubię glow wykończenie, ale to jest po prostu... I czuję, pomimo że nie mam na policzkach za bardzo pudru, że mam takie ściągnięte, suche policzki. <laughs> Nie podoba mi się. No nie. Z daleka nie ma tragedii, tak? Bo w aparacie widzę, że podkład i reszta jest całkiem okej. I może aż tak blisko nikt do mnie nie podejdzie, ale... W ogóle Zuzia, dzięki za lusterko, korzystam z niego. Dobrze, że ci go nie wyjęłam w salonie, bo bym się przestraszyła. Pod oczami ta okolica wygląda też moim zdaniem całkiem w porządku. Tutaj korektor się nie pozbierał, chociaż minimalnie tutaj w jednym miejscu, ale już mówię, nie bądźmy czepialscy. I mam wrażenie, że na nosie... A, i rodzaj aplikacji podkładu, w sensie on był, podkład był tak smyrany. Ja lubię, kiedy podkład jest wciśnięty w skórę. Była ogólnie baza, wszystko i tak dalej, ale no... No nie. Na czole czuję, że mi się wszystko lepi, a na policzkach mam takie suche i ściągnięte. A nakładałam swoją pielęgnację przed wyjściem. Tutaj mi się już pozbierało też przy nosie. O. Hm. Od... Ocencie wy ten makijaż w skali od zera do dziesięciu. Tak wiecie, jakby ktoś wam tak zrobił. Ile byście dały? Ja bym dała trzy. E, bo dziewczyna była miła. Miejsce było czyste. Jedyne co zrobiła, to widziałam, czy też zdezynfekowała sobie ręce, miała czysty pas pędzli. E, jedyne co, mm, mam nadzieję, że nie wyjdzie mi opryszczka, bo e, wzięła pomadkę i konturówkę i po prostu wytarła chusteczkę taką. Tak, wytarła i od razu mi na, na usta, więc jeśli będzie opryszczka, to dam im znać. To na pewno. Mm.
A, bo, <laughs> sorry, za-, zamyśliłam się, przemówiło mnie. Jeśli um, aplikujecie, nie wiem, bezpośrednio pomadki klientkom na usta, to należy to przy nich e, je zdezynfekować. Można spryskać, odczekać, zeskrobać trochę, czy pędzelkiem i tak dalej, a nie przetrzeć chusteczkę, bo jeśli tam są jakieś bakterie, zarazki, e, hmm, wie ile osób to ogląda, e, oglądało, dotykało to, e, smerało, dawało na usta, brzydzi mnie sama myśl, po prostu mam odruch wymiotny, ale chciałam przyjechać do domu z tym makijażem i zobaczyć, jak będzie się trzymał, także dwie godziny temu został ten makijaż skończony. Wygląda jak wygląda, mam ochotę to zmyć. Yy, myślałam, że poczekać do yy, popołudnia i pokazać się Andrzejowi, żeby powiedział, co, yy, co myśli, ale chyba nie wytrzymam. W ogóle widzicie, jak mi schodzi samopalacz? Zawsze mi tak schodzi w tym miejscu, nieważne co używam, zawsze mam takie zgięcie. Zawsze. Zawsze, zawsze, zawsze. Już muszę tą rękę tu skończyć, bo mnie denerwują te, te gapy. Ale mnie swędzi tu buzia. Swędzi slash... Mm, jest, jest sucho. Więc e, pokażę wam może, co kupiłam, bo mam kilka, w sumie nie wiem, czy mam coś ciekawego. Nie, to jest dla Kasi, majtki, skarpetki. Kupiłam, a, kupiłam rajtuzy, które mi polecała właśnie e, Justyna, bo powiedziała, że to są bardzo dobre rajtki z Primarka, właśnie te Shape Me. E, były tylko M-ki, więc wzięłam trzy i pół funta za dwie pary, więc dam wam znać. Te rajtuzy, które mam dzisiaj na sobie, te z... Jezu, nie widać będzie, te z ASOSa. <laughs> Prezentacja. Te w kropki, mega wygodne i fajnie siedzą na tyłku. Nawet nie musiałabym mieć, wiecie, ja zawsze, jeśli nie, nie oglądacie od dłuższego czasu, to ja noszę rajtuzy tak, że mam normalną bieliznę, majtki, rajtuzy i na to jeszcze majtki mam szczuplające, żeby mi trzymały w miejscu, bo zawsze mi ślizgał się grok w dół. A te są całkiem spoko, także osiem funtów, ale myślę, że warto, tylko oczywiście będę je prała w rękach. Więc wzięłam te rajtuzy, no i tam jakieś pierdoły. Um, Także ogólnie było czysto, jeśli chodzi o makijaż, tylko ta pomadka. Pędzle i tak dalej. No dobra, zaraz, zaraz to zmyję, bo mi swędzi. E, byłam w Aździe, jakieś tam pierdoły pokupowałam. E, co ja wam chciałam pokazać? A! Po to, po co poszłam do Asdy, moment. W Aździe byłam odebrać moją przesyłkę z Feelunique, ponieważ zamówiłam sobie paletkę i w Aździe jest taka opcja, że darmowa, e, no click and collect na drugi dzień, że jest za darmo. A stwierdziłam, że skoro i tak będę w mieście, no to sobie to po prostu e, odbiorę. Mm, bo wcześniej miałam na Feelunique tą opcję, wiecie, do darmowa wysyłka na drugi dzień, ale nie chciałam już tego kupować, bo zapłaciłam sto jedenaście funtów za paletkę. Więc zobaczmy, co mi tutaj przyszło. Oczywiście fajnie, bo pójdzie wszystko w koszty. Takiego chyba dużego kartona z Feelunique jeszcze nie miałam, także e, no, jakieś pierdoły, jakieś kupony na rzeczy, z których nigdy nie korzystam. Dobra, to w bok. No i dobra.
Jak zapakowane. O piętnaście procent off. Na co? Dobra, nieważne na co. Tak to jest zapakowane. I była taka właśnie promocja na Feelunique, że jeśli wydałyście stówkę, to dostawałyście taki zestaw e, warty chyba nie tam sto dwadzieścia funtów. Wiecie, ja nie wiem, ile to jest tak naprawdę warte, ale stwierdziłam, że wezmę, bo dlaczego nie? Bo tutaj mi się bardzo spodobało em, w tym zestawie mm, opakowanie, ta kosmetyczka można powiedzieć. To są jakieś tam pierdoły, jakieś, nie wiem, toniki, kremy, o, jakiś primer. Trochę tego jest, za chwilę wam pokażę, może tak na szybko, ale mega mi się podoba właśnie ten worek na kosmetyki. Nie wiem, nie wiem, czy wam też wyskakiwała taka reklama jakiś czas temu właśnie, że takie worki, że można tutaj wsadzić wszystkie kosmetyki, wiecie, że kładziecie i tu tylko tak trzeba, czekajcie, muszę usiąść. O, tak, to, tak to się robi właśnie. Że jak tutaj ściągacie z boku, to wam się robi taka kosmetyczka. O, widzicie? Trochę myślałam, że to będzie ładniej wyglądało, ale nie wiem, czy to pachnie. Czymś pachnie. Ale właśnie stwierdziłam, że to będzie fajne na, uwaga, wiadomo, wyjazdy, bo zawsze mam takie kosmetyczki, że nie mogę w nie wsadzić wszystko, co potrzebuję. Tak sobie można, wiecie, otworzyć, rozwinąć, to jest takie jakby wodoodporne, w sensie jak coś nam się rozleje, to można to łatwo umyć, także spoko, to mi się na pewno przyda, bo ała, jeśli chodzi o Denone, to często jeśli są kody piętnaście czy dwadzieścia, dwadzieścia procent zniżki na Feelunique, to można bez problemu, e, to ten kod wchodzi na Nataszę, bo zamiast sto osiemnaście można zapłacić osiemdziesiąt osiem, Tofi nie piszcz. Także może wam szybko pokażę, co tutaj było w tym zestawie. Sporo tych rzeczy tutaj jest. No i dobra, co tutaj mamy? Krem na dzień, tak, Tofi nie piszcz. Nie piszcz, szybko tak wam pokażę. Krem na dzień, w ogóle marki nie znam. Tutaj marka e, coś do włosów, też w ogóle nie znam, nie kojarzę. Nude by Nature, e, baza pod makijaż, jakiś primer. Super, ja bazę bardzo lubię, fajna, fajne opakowanie, dużo tego tutaj jest, muszę przyznać. Mm, jakaś esencja do twarzy, pielęgnacja, zobaczę sobie, jeśli będzie miała dobry skład, to będę używała. Caudalie, to na pewno dam Kasi, bo Kasia lubi Caudalie. To jest ten sorbet taki e, nawilżający. Mm. O, jakie fajne! Taka mini ta e, mata z Sigmy do prania pędzli. Myślę, że całkiem fajna rzecz, na przykład jeśli, wiadomo, na wyjazdy jedziecie, bierzecie dużo pędzli, lubicie mieć jakieś, nie wiem, konkretne sztuki czyste, to to się przyda, bo jeszcze mam tutaj takie dwie zasadki, także super. Ja mam taką rękawicę z Glam Shopu, ją uwielbiam. Tutaj kod piętnaście procent zniżki na następne, e, czy na te marki. Dobra, tu jest jakiś kod, sobie zostawię. Tego jestem bardzo ciekawa. E, Aurelia. Olejek na noc, to jest bardzo popularna marka na Tofi, nie pisz, na amerykańskim YouTubie, na angielskim znaczy się, na angielskim.
I te sera są dosyć drogie, a tu jest fajna pojemność, bo cztery mililitry, to już można sobie sprawdzić. Emma Hardie, Moringa. A nie, to maska. Myślałam, że ten balsam do demakijażu, także fajnie sprawdzę, bo nie mam masek. Um, odżywka, którą zostawiamy bez spłukiwania, nie znam, ale też fajnie sobie wypróbować. Dużo tego, jak widzicie. Nux, nie lubię marki. Pewnie komuś oddam, te zapachy mi w ogóle nie odpowiadają. E, zbyt intensywne, zbyt mocno perfumowane, głowa mi zaraz boli. Lumene, maska typu peel. Jakaś maska Glow Peel z witaminą C. Sprawdzę sobie. Ogólnie się mówi, że te maski z witaminą, e, nie z witaminą C, tylko te maski typu peel off bardzo podrażniają skórę, bo tak naprawdę zdzieramy, robimy sobie peeling przy okazji. Kiedyś to Wróbella mówiła i oczywiście się zgadzam, bo e, skóra jest gładka, chyba tak wiecie, tylko się wydaje, że jest gładka, tak naprawdę jest bardziej podrażniona, ale dobra. E, tutaj jeszcze jakaś maska marki Ren. E, sprawdzę sobie. Bo z Ren kiedyś miałam jakieś tam miniaturki, mi się całkiem spoko sprawdzały. Przepraszam, że musicie mnie patrzeć w tym makijażu. Okropnie się czuję. Eee, jakaś kolejna maska do włosów. Fajnie, że jest dużo pielęgnacji, bo z kolorówką często jest problem, żeby trafić. Dalej. E, co to jest? Pure Primer, jakiś organiczny chyba. Kojarzę tą markę gdzieś od Tati, tak nie wiem, czy ona czegoś nie pokazywała, ale tu mówię, tylko wam pokazuję, macać sobie będę później. I tutaj jeszcze um, serum mini, e, też marka jest popularna. E, kiedyś chyba tak e, maskę do włosów, nie do włosów, do twarzy chyba Nisia od nich polecała, także fajnie sprawdzę sobie, to jest pojemność e, dziesięć mililitrów, także sporo. I tutaj jeszcze R M S Beauty, czy to jest ta pomadka, co zmienia kolor? A nie, taka po prostu pomadka, ale bardzo ładny odcień. Taki ciemny różyk. Taki kolor, co ja lubię, więc pewnie sobie przetestuję. Nie mogę. No i dobra. Tutaj teraz mamy o coś specjalnego. Dobrze zapakowana. A, tak otwiera. Żeby mi w domu nie spadła, bo mi się wściekła. Dobra. No dzień dobry! Karton porządny. Neutralna Biba Natasza Denona. Anna Przybylska prezentuje. Mhm.
Mam nadzieję, że nic nie pokruszyło, bo to opakowanie jest trochę brudne. E, ciężkie, plastikowe, wyważone. To jest taki nudo, taki mleczny, biało-mleczny kolor. No i dobra, zobaczmy na nią razem. No, powiem Wam, że na żywo wygląda przepięknie. I ja widziałam tą paletkę Gold chyba, co Kasia ma. I ona jest całkiem innego materiału. Tutaj nie ma tej takiej pokrywki na, na, na cienie. I powiem Wam, że robi wrażenie, bo to nie są kolory naturalne, tylko neutralne. Tutaj jest cały rząd w chłodnych tonach. Dwa kolejne są takie bardziej ciepłe. Bardzo takie retro dla mnie są te odcienie. No i wygląda paletka cudownie. Bardzo duże lustro. Rewel... Boże. Bo nie, nie mogę. <laughs> Rewelacyjne jakościowo. Naprawdę super. Ehm, jestem jeszcze ciekawa, jaka tutaj jest gramatura. piętnaście razy dwa i pół grama. No, czyli więcej niż w Anastazji, bo w Anastazji jest chyba jeden przecinek osiem. Więc oczywiście nie dotykam, no bo wiecie, chcę nagrać pierwsze wrażenie. Ale wygląda przepięknie. Czy jest warta tych pieniędzy? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Pewnie podobne kolory już gdzieś mam. Eee, bo niektóre od razu mi przypominają e, Makeup Geeka, na przykład ten Cocoa, czy Cocoa Bear, Pasha, też mam gdzieś taki właśnie rudy, e, rudy brąz, czerwony. Ale chciałam e, się rozpieścić, to jest taka moja nagroda z okazji porzucenia <laughs> pracy w szkole, tak się właśnie uhonor, uhonorowałam, więc e, bardzo możliwe, że widzieliście makijaż, a jeszcze ona jest magnetyczna tutaj, no. Także będę na nią uważała. Pierw sobie porządnie przetestuję w domu, a później będę brała na warsztaty i na makijaże, no bo jak komuś powiecie, ktoś zapyta się, a co to za paletka? A taka Nataszka za sto, za sto jedenaście, no to od razu wiecie, dziewczyny się czują bardziej prestiżowo, czy się takich drogich kosmetyków używa. Dajcie znać, czy znacie te kosmetyki, właśnie tą, tą markę. No i tyle, no i tyle, no i tyle. No, spodziewałam się, szczerze mówiąc, jeszcze poza tym, że e, tutaj był ten darmowy zestaw tych e, miniatur, jakiegoś, nie wiem, jakichś próbek czy czegokolwiek. W życiu nie wydałam sto jedenaście funtów na filmik, no ale dobra, nieważne. Najważniejsze, że paletka przyszła w całości. Piękna jest. Trochę różu, trochę takiego mleka. All neutral. Biba. Piękna. Piękna. Także dobra, kochani. Zmywam to z siebie, ale jeszcze się wcześniej nagram dziewczynom, żeby zobaczyły, jaki piękny makijaż dzisiaj mam. Miałam.
I zmyłam to z ust, bo się bez kitu boję, żebym miała oprychę. Jeśli nie wiecie, co tu się stało, to znaczy, że nie oglądaliście filmiku z e, pierwszym wrażeniem i testem na żywo Biby. Bo wiecie co, jest dwudziesta pierwsza, ja skończyłam nagrywać. Jak nigdy, jak nie ja. Więc jeśli jesteście ciekawi, co sądzę o tych cieniach, czy one są w ogóle warte zainteresowania, jak mi się z nimi pracowało, do Was odsyłam do filmiku, do którego link jest oczywiście pod spodem, a ja kończę, bo tutaj jest taki o, burdelik do ogarnięcia, dlatego nie lubię nagrywać wieczorami, ale, ale nagrałam i się cieszę. Także kochani, link do tego w opisie na dole. Widzimy się w kolejnym filmiku, także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Dobranoc.